Miłości wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata, wprowadź do Twoich ukrytych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz to przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się już o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Usiądźcie sobie, moje aniołki, wygodnie. dwadzieścia minut. Dzisiaj mamy, trzymamy się dyscypliny czasowej, to mamy bardzo dobry czas również i naszych nieszporów. Idziemy teraz jeszcze raz bliżej, po tej szerokiej wiedzy półtora wieku, co nam zaoferowano w deizmie, w humanizmie, w rozwoju Kościoła i przyglądnijmy się teraz temu, co przygotował Kościołowi pastor Franciszek. Przygotował nową religię, moi drodzy, która ma za cel rządzić duszami na świecie tymi, które są nadpobudliwie religijne. Bo wedle deistów Boga nie ma, jest to mit, byt. Jeśli to, co się proponuje w deizmie, byt nieosobowy, jakaś siła, która coś tam stworzyła, uczyniła i od tego momentu ta siła nie ingeruje w nasze życie w nic. My są umocnieni, wolni i panami.
To dzieło nowego humanizmu jest przygotowane od wielu, wielu lat. Znamy wpływ ateistycznego filozofa na pastora Franciszka. Był ten wykład na temat deizmu. Dowiadujemy się z ust arcybiskupa za, za, za nim, za niego, który jest sekretarzem tego tworu i, i on nam przekazuje, że była specjalna komisja ekspertów O N Z, czyli najbardziej bezbożny twór świata, gdzie w czterdziestym piątym po wojnie ustalili, że z mównicy nigdy nie padnie żadne słowo Bóg. O N Z-u. Dzieło całkowicie zmasonizowane jest, protoplastą tego była Liga Narodów, co tworzyła masoneria dla realizowania swojego celu. UNESCO, następny twór masoński pod płaszczykiem pięknych idei, eksperci do spraw religii katolickiej. No pytam się pastora Franciszka powiedzeniem mojej pani profesor od fizyki, od fizyki w liceum. Kiedyśmy ona zadaje pytanie, a ma, my karmazyny. Ona patrzy na nas i mówi tak: chłopcze, powiedz mi, co ma piernik do wiatraka? I my już wiedzieli, że za to jest lufa. Zadaje pytanie pastorowi Franciszkowi, truje nam rzeczy nieprawdopodobne, co ma piernik do wiatraka, co ma UNESCO do wiary katolickiej, co ma pomysł nowego humanizmu do tradycji, do magisterium Kościoła, do Boga w Trójcy Jednego. Gdyby nie miał naszych orędzi na czasy ostateczne, nie miałbym takiej pewności. Ale Bóg jasno powiedział w dziesięciu przykazaniach, hierarchia kościelna tworzy nam nowy twór religijny. To nie będzie twór religijny, bo to będzie uroczyste bałwochwalstwo. Cel tego tworu, któremu ma patronować, już patronuje od piętnastego października, bo to uroczyście Pakt Globalnej Edukacji ogłosił pastor Franciszek na Watykanie, a nowy humanizm wchodzi w ten cykl przepoczwarczenia wiary i umysłów katolickich. Cel tego dzieła nowego humanizmu jest taki. Pod patronatem obecnego przywódcy Kościoła katolickiego, bo politycznie tak go można nazwać, my go nazywamy tak jak chce masoneria, pastor, ma się dokonać ścisłe porozumienie chrześcijaństwa, judaizmu i islamu. Ma się dokonać porozumienie.
Ach, nie wziąłem tej książki, co wam cytowałem papieża na temat prozelityzmu. Mamy usiąść, poznawać. Znowu usiąść, poznawać. Następnie się do naga rozebrać i powiedzieć, że my są gołopupki i całkowicie rozumiemy was, islamici, w waszej wierze. Więc ma dojść do porozumienia między trzema religiami monoteistycznymi, chrześcijaństwem, judaizmem i islamem. Zaproszeni są również do tego przedstawiciele innych religii pogańskich. Buddyzm, hinduzm, hinduizm. Ten nowy humanizm już się realizował w, w pierwszym zastrzyku. To były słynne asyskie spotkania modlitwy. Pierwsze było bardzo piekielne, drugie już po krytyce już nie zaprosili wszystkich szamanów. Łączącym te trzy religie monoteistyczne ma być dogmat o stworzeniu świata. <clears throat> Będziemy to omawiali. Proponują nam dogmat o stworzeniu świata. Siłą przewodnią będzie Michał Anioł, malarz z dzieła Stworzenie Świata z kaplicy Sykstyńskiej. Tu trzeba dopowiedzieć, że on te rzeczy malował, a głównie Sąd Ostateczny, bo to jest główne jego dzieło wykonane tam, na rozkaz papieża Klemensa, który cudem przeżył rok tysiąc pięćset dwudziesty ósmy. Siedem dni wojska cesarskie Niemiec łupiły Rzym, gwałciły wszystko, co popadnie, burzyły kościoły, profanowały obrazy, ołtarze. To była Sodoma Gomora. Więc kiedy Klemens wyszedł z Michała Archanioła twierdzy, a wojska cesarskie landgrafów protestanckich, bo one były częścią składową, że to nie, że to Karol zrobił, tylko część armii była protestancka. Rozumiem? Tak jak nasi poszli na Moskwę. Ma się żal do Polaków, zdobyliśmy Moskwę, no tam cuda wyprawiali, ale to były głównie wojska litewskie, Kalwini. Oni strzelali z łuków do krzyża, do obrazów, ruszali ludzie. To były wojska protestanckie, a później się nam wszystko przypisuje, że tacy Polacy byli. Na początku siedemnastego wieku nasza armia w większości była kalwińska.
A później się wszystko przypisuje katolikom. Więc ten papież kazał również Michałowi Aniołowi namalować sąd ostateczny, co nas czeka. Więc te trzy nowe religie mają otrzymać nowy dogmat o stworzeniu świata przez Boga Stwórcę. Już nie ma żadnego odniesienia do Boga trójjedynego, nazywają go Boga Stwórcę. Dla tych, co mają troszkę więcej wiedzy z góry, wiemy, że jest to koncepcja deizmu. Żeby zrozumieć, w jakiego Boga wierzy pastor Franciszek, albo o którym mówi, więc wam przedstawiłem bardzo szeroką przestrzeń deizmu. Od oświecenia po współczesność. Tę truciznę chcą nam dać. Ten dogmat ma stanowić wspólny korzeń, bo to cytowane to będzie z tego wywiadu, wspólny korzeń, moi drodzy, nowej religii. I jak to jest pięknie określone w wywiadzie, wszystko inne ma podlegać kompromisowi, zwłaszcza ze strony wiary katolickiej. Wierchuszka Kościoła już się szczyci tym, wyrżnęła w ciągu pięćdziesięciu lat po soborze osiemdziesiąt procent części składowej potęgi Kościoła, wiary, tradycji, pobożności. To dzisiaj stoi przed nami Kościół, który jest już trupem. Tu nie ma nic, macie puste ściany, szybko, wszystko, byle jak, pusto w kościołach. To, co dzisiaj widzicie, to jest już trumna. Jedyną przeszkodą dla nich jest jeszcze Polska, polski katolicyzm. Więc się wściekli nad ziemią polską. I tłuką równo. Ale oni zapomnieli o jednym, że w sytuacjach takich ciężkich zawsze Bóg pobudzi ducha i pośle swojego proroka, czy pobudzi masę ludzi do obrony. Tak było zawsze w historii i tak jest na nas, na naszych oczach. W cudzysłowiu pech chce, że my są po stronie tego pobudzonego ducha. Więc w związku z tym urzędowa zrywka za wszystko.
Łatwo się domyślić, że judaizm i islam jest w stanie przyjąć powyższy dogmat. Ale na pewno nie przełkną tego, że Jezus Chrystus jest Bogiem Odkupicielem. Ale bądźcie spokojni, moderniści w Kościele od stu dwudziestu lat przeszło rozwiązali ten problem. Jezus doskonały człowiek, wielce uzdolniony. A to przyjmą. I Żydzi to przyjmą. I Mahomedanie też to przyjmą. Dlatego tyle się uwalczą z komunią na kolanach, bo to jest wyraźny znak, że ludzie jeszcze w kogoś wierzą, kto jest Bogiem, bo upadają na kolana. Na stojąco my są partnerem, partnerem. Ja ci daję taki oblat bialuśki, ty go przyjmij kulturalnie, czy do kieszonki włożysz, czy do koperty, czy na rękę. Spoko, to jest nic. Więc powtarzam, te religie, judaizm i islam na pewno nie przełkną Jezusa Chrystusa jako Boga Odkupiciela. W związku z, z tym, co nam grozi? Katolicy będą musieli zrezygnować z Pana Jezusa jako Boga, bo deizm tego nie dopuszcza. Zostaniemy przy człowieku. Jezus człowiek najlepiej jako wielki nauczyciel moralno-religijny. I pastor, wydając encyklikę o braterstwie, robi odniesienia do Jezusa, ale tylko etyczne. Nie do Boga, tylko do nauczyciela moralno-religijnego. Da się to przyjąć? Da się. A żeby to tak ustawić, najpierw w encyklice cytuje mędrków arabskich, mędrków żydowskich, a później mówi o naszym mędrku Jezusie. Wiecie, jakimi grubymi nićmi to szyją? To mi przypomina zaraz lata posoborowe. Jeśli by była msza święta na polu, a było błoto, nie klękajcie, bo portki popsujecie i na stojąco. Jeśli by lało, było si, te tak Kościół się opiekował człowieczeństwem. A dziś po siedem, pięćdziesięciu latach co mamy? Spróbuj uklęknąć na kolana, jesteś natankowcem.
Jeśli już koniecznie musicie, to na końcu. Na końcu, żeby nie przeszkadzać urzędowemu modernizmowi, któremu ja, proboszcz, przewodniczę. A jestem już takie duże ciele, które nie pamięta, jak był klerykiem, młodym księdzem, jak jego rodzice do komunii przystępowali. Jakby posłuchał słów kardynała Wyszyńskiego, to by mu sina oczy zbledły. No ale on mówi, że on jest filozofem. On jest myślicielem. Katolicy więc będą musieli zrezygnować z Pana Jezusa jako Boga, zostając przy człowieku. Na przykład wielki nauczyciel moralno-religijny. Pastor w encyklii o braterstwie będzie z radością omawiał yy, przypowieść o dobrym Samarytaninie. Bo to jest etyczny przykład moralny. Nikomu nie zaszkodzi, jak tam komuś pomożesz, czy rzucisz mu denara. Lub wyciągniesz spirytus i zalejesz mu raną, urwiesz kawałek koszuli, no i, i to jest to. Ale gdzie to jest Bóg? Jestem ciekaw, co otrzyma Duch Święty. Jaką mu dadzą rolę w Kościele katolickim. Stąd też najprawdopodobniej nie otrzyma Duch Święty już żadnej roli, tylko zostanie pominięty, jak jest perfekcyjnie wykasowany z liturgii. On już praktycznie nie istnieje. Ja mówię o sobie. Do czasów orędzi na temat Ducha Świętego, do dzieci moja wiedza o Duchu Świętym to było tyle, co kot napłakał. Sam tego dokładnie nie rozumiałem, o co to chodzi. Dopiero przed Duch Święty przedstawił nam swoich osiemnaście przymiotów, które są częścią składową Jego istoty i nam zapowiada, że dopiero Jego czas nadejdzie. Duchu Święty, ogromna nasza nadzieja w Tobie. Moi drodzy, już minęło dwadzieścia minut. Jak wrócę w kolejny dzień, poprowadzę kolejne rozważania. Tu będę dokładnie, naczytam kolejne rzeczy. Prze- przejdę z wami ten wywiad biskupa, zanim Żebyście zrozumieli, w jakie piekło nas się wprowadza. Jakby pani Agatka później przekazała, bo już mojej siostry nie ma, że w środę mamy mszę o dziesiątej, ale nie jest żadna, żadne y, święto nakazane. Czyli w środę, skoro mamy takie wielkie święto i oktawy, to nie będzie postu. Choć tu jest, ja zaraz popatrzę, co, co moja pani Agusia, post o chlebie i wodzie. No to już jest nieaktualne. Jutro pościmy o chlebie, wodzie ci, co chcą wesprzeć wieczernik. I mamy w piątek post o chlebie i wodzie. I kto może, by się w piąt, we wtorek powstrzymać od mięsa, bo to jest nasz, nasz post w przygotowaniu dla trzynastego i dla naszego seminarium. Więc trzynastego, jak potrafimy, to wytrzymajcie bez mięsa.